Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w czternastym odcinku programu FelgoZnawcy. Dziś troszeczkę bliżej przyjrzymy się feldze, którą wybrał klient do swojej Hondy H R V z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Postawił tutaj na markę Borbet, dokładnie model Y. Nim pokażę Wam, jak ona wygląda, może kilka słów o samym producencie. Marka, firma Borbet powstała w Niemczech, jej korzenie sięgają tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku. Powstała jako rodzinny biznes odlewniczy niecałe sto lat później, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku fabrykę opuszcza słynny po dziś dzień model Borbet A, który zyskał miano legendarnej obręczy ze stopów lekkich. Tak się prezentuje nasz dzisiejszy gość. W każdym zakupionym komplecie felg w S M Rims znajdziesz zestaw montażowy gratis. Tutaj mamy nakrętki, pierścienie centrujące oraz wentylki niklowane. Borbet Y wyprodukowany metodą niskociśnieniową. Jak już wiecie, montowana będzie ona do Hondy H R V z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z uwagi na wiek samochodu oraz gwarancję, kluczowo trzymaliśmy się zaleceń producenta. Felga posiada T I F, który mówi nam o tym, że będzie pasowała na pewno do tego modelu auta. osiemnaście na osiem, E T czterdzieści osiem, oczywiście rozstaw pięć na sto czternaście trzy. Felga jest w ciemnym połysku. Zerknijmy, jak jest wykonana, ale oglądam ją tutaj też dłuższą chwilę i mogę stwierdzić, że każdy cal tej felgi jest naprawdę precyzyjnie wykonany. Wszystko jest dopieszczone, domalowane, także jeśli chodzi o jakość wykonania, to jest naprawdę super. Moją uwagę tutaj przykuwa grawer na czarnym kolorze, tak go nie widać. K B A, czyli oznaczenie dopuszczające felgę do ruchu, które wydawane jest przez Federalny Urząd Ruchu Drogowego w Niemczech. Felga oczywiście przystosowana jest do montażu czujnika T P M S. Wnętrze felgi oczywiście również starannie wykonane. Wszystkie elementy są domalowane. Max lot tej felgi wynosi sześćset dziewięćdziesiąt kilogramów na felgę. Wszystkie oznaczenia na czarnym kolorze takich nie widać, czyli marka Borbet, E T, jakie jest. Tutaj mamy parametry felgi, certyfikaty W I L i W I A, które jak wiemy dopuszczają nam tą felgę do poruszania się po naszych drogach. Zerknijmy jeszcze z ciekawości, jaka jest waga takiej felgi. Nasze domowe urządzenie.
Wskazuje nam, że osiemnaście na osiem waży dziesięć przecinek pięć kilograma. Link do tego modelu znajdziesz tuż pod filmem. Decydując się na Borbet Y, przede wszystkim stawiasz na niemiecką precyzję, świetną jakość. Felgi, które od dawien dawna cieszą fanów motoryzacji na całym świecie. Poddawane są one bardzo rygorystycznym testom, które potwierdzają takie certyfikaty choćby nawet jak T I V czy K B A. Jeśli nie wiesz, jakie dobrać parametry do swojego samochodu, zapraszam Cię na s m rims kropka p l. Wejdź, wypełnij formularz, a przygotujemy ofertę specjalnie dla Ciebie. Jeśli podobało Ci się to wideo, oczywiście zostaw łapkę, subskrybuj kanał, bo to dzięki Tobie będzie mógł się dalej rozwijać. Nie zapomnij również wpaść na moje social media, czyli Facebook, Instagram i TikTok. Widzimy się już w następnym odcinku. Pozdrawiam Was, cześć!